Nie mam run! Nie mam run! Nie mam run, nie mam z czego moby budować. I co teraz? Panie, i co teraz? Rozebrałem wszystkie moby. Próbowałem coś poskładać. Coś poskładałem, a jeszcze dużo mi zostało. Ale kurwa, nie mam run. I co tu zrobić? Siema, Bombum, witam mistrzu. Co tu zrobić, powiedz mi? Jakie jest rozwiązanie? Ja wiem, jakie jest rozwiązanie. <laughs> Trzeba farmić. Kurwa, farmię. W tydzień sfarmiłem, siema, Tosiek. trzydzieści tysięcy kryształów do chuja. Non stop farmię. I co? Znaczy nie kryształów, tylko energii. Visa Mastercard za rogu się wychyla. Ta, dokładnie. Nie, nie, na razie się nie wychyla. Na razie się nie wychyla. <laughs> Co tam? Co tam? A, panie. Trochę pobierałem. Dajcie mu z tydzień. Tak, komu? <laughs> Ja chłopie, nie stać mnie na takie rzeczy już. Nie stać mnie na wydawanie na Summoners War. Za biedny już jestem. Przejebałem tyle pieniędzy, że już nie mam. Musiałem trzy lata odrabiać, żeby wrócić. <laughs> Chłopie, po godzinach robić, żeby móc dalej być pay to winem. Obrzydliwym. <laughs> Trzeba było zamiast na tą kartę wydawać na kurwa, na paki, bo i tak Summoners War granie na takim sprzęcie jest bez sensu, nie? Także ja kurwa kupiłem swój mocny sprzęt, a, a gram stare gry. <laughs> To jest w ogóle mistrzostwo świata, nie? Znaczy może nie stare, ale stosunkowo indie i stosunkowo niewymagające w większości przypadków. Także... No, wiecie ile mobów ubrałem? Tyle. Ja pierdolę, to jest w ogóle masakra. Tym bardziej, że Lushena już miałem ubranego. Ta, Lushena już miałem ubranego. Ale większość pozmieniałem. Mm, ej, jej nie, nie, jej nie powinno tu być. Dlaczego ona tu jest? Jej tu nie powinno być. Przez przypadek wyszła. Też po zakupie nowego sprzętu pierwsze to co Minecraft był ogrywany. <laughs> No właśnie, nie no, ja trochę ograłem takich gierek, co fajnie wyglądają. E, ale no ogólnie rzecz biorąc, tak patrząc na listę gier, które przeszedłem w tym roku, to większość to są gry niewymagające, nie? Kami Demona, C S B możesz używać, Feng Leo to samo. No wiem, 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 wiem. To znaczy, tak, Fenga zmieniłem na Violent w końcu. To nie są moje najlepsze runy, ale no muszę to jakoś podzielić, nie mam wyjścia. Wydaje mi się, że starczy. Wydaje mi się, że starczy. Powinien starczyć. Nie jest zły. Nie jest dobry, nie jest zły, jest okej, nie? Fair enough, powiedzmy. Violent Will, arty, no jakieś tam wysokie niby, ale to takie... Ten powiedzmy jest też chujowy, ale ma damage from fire dziewiętnaście. Także to jest całkiem spoko, nie? Trzy role, okej. Pierwszy mój Feng na Violent od kurwa pięciu lat chyba. Destro jak na S B chcesz używać imo w długich walkach. No jedni Destro, inni V, Will, kurwa, ja pierdolę, wiem, wiem. Aha, twoja kamerka zasłania arty, czekajcie, poprawię to wszystko. A runki jak będą widać? Będzie widać? O! Jest pięknie, nie? Minus dziewiętnaście do fire, damage dealt on wind osiem, co-op attack damage sześć i damage od speed, martwe gówno, niech będzie, nie?
A to, to, no to, to, to. No bo, bo nie mam nic innego. W sumie może bym coś znalazł, pewnie bym coś znalazł lepszego. Także tak, Kamilę przerobiłem na full tanka, yy, bo ja używam na arenie i w sumie używam ją tylko do tankowania. W tym teamie z demonem, także kurwa ważne, żeby ona jak najwięcej wytrzymała. Prawym możesz add, aby na defie Fenga poszukać. Add damage by defense. Aha, no tak, tak, to wiem, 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 wiem. No, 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 rozumiem, rozumiem. Tak, tak, wiem. Będę szukał jeszcze lepszych rzeczy, na razie, na razie jest jak jest, nie? Także Kamilka wygląda tak, artefakty ma, no runki takie, ta runa jest na pewno do wymiany. Tu dużo run jest do wymiany w sumie. To jest dosyć dobra runka i to też jest całkiem spoko runka, także to byłoby prawdopodobnie do wymiany tylko. Tak, żeby było, był, bym był w pełni zadowolony. Damage taken from wind minus piętnaście, no i jakieś śmieci. Crit damage taken minus osiem. Recovery, nie wiem, czy recovery działa z pasywki, bo tutaj H P recovery jest dziesięć procent plus z artefaktu teoretycznie piętnaście procent działa. Czyli to ma sens. Czyli to ma sens, co tutaj jest. S trzy crit damage nie ma sensu, ale mógłbym to skonwertować. Jeszcze tego nie konwertuję, bo nie wiem. Additional damage by attack ma sens, nie? Także to można byłoby teoretycznie skonwertować i ten, i ten art byłby nie najgorszy dla niej, nie? Cały czas. Tak mi się wydaje. Konwertować czy nie konwertować? Co? Najwyżej później skonwertuję. Także jest spoko ogólnie, mi się wydaje. Mm, dobrze. Lushen zostaje bez zmian. Lushen jest O P. Brakuje mu tylko mm, cholernych enchantów na crit rate, które wejdą dziewięć. I są akurat trzy miejsca na to. Tak, akurat są trzy miejsca na to. Ale dropnąć legendarne enchanty na crit rate to jest kurwa masakra. No ale potencjalnie tu będzie sto crit rate'a. Kiedyś, za trzy powroty, nie? Także i za, za dużo hapsa, także tutaj można wycisnąć dużo większe staty tak naprawdę. Damage deal on dark to jest elastyczne, tu mogę zmieniać, bo wszystko mam w zasadzie do wyboru. Mm, jeżeli będę chciał dać damage water, wind, mam wszystko w granicach piętnastu procent, jakbym chciał. Ale napierdala około dwóch dych, także jest ok. Crit damage skill trzy, no additional damage by attack, także jest git, jest git. Michał zostaje bez zmian, to jest Vampire. W ogóle zagrałem wczoraj ze dwa mecze, nie, pięć w sumie zagrałem na R T A. No tam są low rangi, ja wiem, że jestem tak samo chujowy jak oni, nie? Ale ta Michał porobiła, <laughs> porobiła gościa tak po prostu, że stałem i nie musiałem nic klikać. Także zajebisty mobek cały czas. Savana zostaje jak jest, nie jestem w stanie dać jej lepszych run tutaj. Violent Will, te, tylko muszę to stunować lepiej, nie? Mało crit rate'a, mogłoby być sto osiemdziesiąt pięć. Ale ogólnie rzecz biorąc, kurwa, no nie mam lepszych run. No co zrobię? Mogę tutaj dać lepszy, lepszy grind, tutaj lepszy, no gdzieś tam, gdzieś tam pogrindować to wszystko po troszku, nie? Żeby to troszeczkę więcej z tego wycisnąć. Potrafiać lepsze, lepsze wyniki tutaj. Także wszędzie jest mało, nie? Wszędzie jest, wszędzie jest mało, ale nie ma już enchantów, także Najlepiej dać atak slot cztery zamiast crit damage, bo jest def break, zależy od tego, czy ma więcej ataku niż oponent. No ale ona wtedy nie robi damage'u, kurwa, dużego. Jak dasz atak slot cztery. Ona ma nakurwiać. Ma fartem zabić. To się fartem wygrywa, a nie tam jakimiś umiejętnościami. <laughs> To się R N G wygrywa, kurwa. Ma wejść i chuj. Trzy razy Violent i do widzenia. Ale dobra, chuj, niech będzie. Bo, bo ja może do offa użyję też, także... Ale jak nie będzie def break, to też nie zrobi damage. No nie, no ale... Chuj wie, no. <laughs> Zawsze się tak ubierało. Kto ubierał na kurwa s-, ten, sawanę bez crit damage'u? Znaczy, no nie wiem, no może ktoś to wyciskał zajebisty crit damage, te sto chociaż z run bez crit damage'u, to ma sens, to wtedy się zgodzę, ale jak nie jesteś w stanie wcisnąć wysokiego crit damage'u na runie z atakiem, wciąż wysokiego, no to nie ma to sensu chyba. Wciąż musisz mieć duży ten crit damage, kurwa, żeby ona coś zrobiła. Samym atakiem nic nie zrobisz. Nie? To jest stata, która jest meta, nie? To jest najważniejsze. Ta proporcja jest istotna, nie? Ja wiem, że jest ele-, jest, ym, warunek, który musisz spełnić, żeby mieć ten defense break, nie? Siema Pawulka, witam. Cóż, no jest jak jest, na razie niech zostanie, no kurwa. Myślałem, że jest okej. Damage deal on water plus trzynaście, atak up effect, to może jak z offem będę gdzieś używał. Crit damage as less enemy H P max, to jest ok. Damage taken from fire, to jest gówno, nie? No ale no nie mam nic lepszego. Damage versus water na razie niech będzie. Skill drugi crit damage, skill pierwszy crit damage, atak plus proportional to loss, y, max H P i enemy max H P, as more enemy H P max nine percent. Okej. Jest, ma sens, ma sens, ma sens, nie? Ma sens, także chuj, niech będzie, niech będzie. Eee, dobra, to mamy Chung Bul, Chung, Byung Chung, Byung Chung, Byung Chul, Byung Chul. Jest jak jest, nie mam innych run. Eee, zostanie Violent Destroy, ta mogłaby być lepsza. Wszystkie mogły być lepsze, nie? To tak ogólnie zakładając, ale no ta mogłaby być trochę lepsza. Byung też spoko do, do offa jest. No właśnie dlatego chcę, chcę mieć mniej więcej dostęp do tych mobów, żeby one były i do offa, i do defa, bo kurwa, no nie mam run. W porównaniu do poprzednich S W filmów to wyglądasz jak dziesięć lat minęło, a nie trzy. Jak kurwa? Ja zawsze tak zajebiście wyglądałem. Co ty gadasz, chłopie? Zobacz, jaki przystojny chłopak. Bródka, długie włosy, teraz nie łysy, kurwa. Jakbym się ogolił, to minus dziesięć automatycznie. No bo ja mam czterdzieści dwa lata, kurwa, to jak mam wyglądać? Jak osiemnasto, osiemnastolatek? <laughs> Co ty, kurwa, myślicie, że ile ja mam lat? Ja nie mogę młodo, i tak wyglądam młodo. Cery to mi nie jedna kobitka za, za, za kurwa zazdrości. I dupy, taka kurwa okrągła. Także pięknie. Um, Cooper, spoko, nie? Cooper jest całkiem spoko. Napierdala sto koła. Także wystarczy chyba, nie? Runy Rage Broken. To jest w ogóle fajna runka na niego, zajebista nawet, tylko że jest jeden zjebany roll flat. No i to, to też jest fajne, podoba mi się. Mimo że tutaj są e, hero runy, trzy <laughs> i wszystko jest niskie F I, to ten Cooper jest fajny, zawsze go lubiłem, chociaż on się do niczego pewnie nie nada, nie? No ale chuj. Artefakty, Water plus trzynaście, Crit Damage ble ble, no to tak to wygląda. I tutaj crit damage skill trzeci plus czternaście i additional damage defense. No, także bije, bije dosyć mocno. Ale no, powiem wam, że ten, że ogólnie jak zapuściłem włosy i tak na siebie patrzę po zapuszczeniu włosów, to tak, mordę mam kurwa, bo ja trochę w kamerze inaczej wyglądam jak na żywo. Wyglądam na żywo, wyglądam dużo groźniej. <laughs> Także uważajcie kurwa, bo przyjdę po was. Dobra, Klara ma najszybszy set, nie? Jaki, jaki mam. Nie mam szybszego Swift setu. To jest mój max, ile mogę wycisnąć. Także trzy lata zrobiło swoje, nic się nie sprogresowało, nie? Taki gargamel. Ta, ja mam wielki garbaty nos, to prawda. Jakbym przyjebał, to chłopie wystarczy, że nosem uderzę i cię nie ma, nie? Znaczy nie muszę nawet rąk wyciągać z kieszeni. Easy. dwadzieścia sześć to jest dramat, nie? To jest spoko. Nie, to też jest dramat. dwadzieścia sześć. To jest trzydzieści jeden, to jest spoko i to jest dwadzieścia dziewięć, to jest... Dwie runy mam do poprawy, nie? I trzydzieści trzy. Także ta runa wygląda fajnie. Te dwie runy są do upgrade'u, nie? Ewidentnie. dwadzieścia sześć nie powinno być trudno tak naprawdę poprawić, jak się, jak się uprę. Zobaczymy, nie? Lajka zostaje bez zmian. Mogłaby być szybsza, ale nie mam lepszych run na nią. Także to jest dobra runa, mimo że jest chujowa, ale to jest quad hero, znaczy triple roll speed. Także całkiem przyzwoite, powiedzmy. Eee, nie mam szybszej na ten slot. Crit damage drugi, attack up, defense i on turn one target, first target crit damage plus sześć. Także spoko. Jako nuker. Przez dwa lata, jak farmiłem tego grubasa, to też nic nie poprawiłem. Także no, no tak jest niestety. To trzeba mieć w chuj farta, nie? Damage taken from water, minus dziewiętnaście. Ale pięknie, co? Pięknie, pięknie. Counter attack i damage taken from wind. Tak, abo, nie? Niech będzie. Kaki jest tylko repem. On jest na Fatal Focus mm, i to jest tylko rep, także on się nie liczy. Traktor, nie wiem czy będzie, znaczy bulldozer, nie wiem czy będzie używany, ale ten bulldozer wali trzy dychy, także jest spoko też, nie? Powiedzmy. Kiedyś się do czegoś nadawały te moby, teraz już się chyba nie nadają za bardzo. Tu runy są nawet przyzwoite, powiedzmy. Slot trzeci dwadzieścia jeden crit damage, slot drugi sześć, defense up effect plus dwa procent i add damage cztery procent od defa. Ten art jest idealny na niego, nie? Praktycznie. Idealny, perfekcyjny, prawie. Mm, damage deal on wind, damage deal on dark, on turn one target crit damage, first target crit damage plus cztery i damage deal on fire plus osiem. Także te arty wyglądają na nim całkiem solida. Rinę poprawiłem troszeczkę, dałem jej trochę więcej hapsa, trochę więcej defa, trochę więcej speeda, ale ubrałem ją bez shieldów i dałem jej Energy Double Wheel. Znaczy Energy Wheel. Teraz widziałem, jak Frogi grał Buldo i Meseti z czymś, tylko że te, ten jego Buldo miał około plus sto osiemdziesiąt speeda. A to jakimś nukiem grał, takim... Um, kiedyś się też grało takimi, bardzo rzadko się grało takimi teamami, ale dało się grać, no.
Speed Team Nukiem. No bo jednak w tym przypadku zostajesz buldożerem na drugą naturę przeciwnika, nie? Jeżeli grasz i Meseti czy cokolwiek, co boostuje Coopera, może teraz są jakieś dodatkowe moby, co to robią, to wtedy buldożer zostawał zawsze na koniec, bo on był najwolniejszy, nie? Także Tarina wytrzyma teraz sporo, ma sto procent reza takie, że jest git. Julie do Clivu będzie zrobiona prawdopodobnie z Galeonem i Bernardem. Nie wiem, czy będzie wystarczająca. Ja tu widzę, że tu jest za mało ataku, ale nie mam też lepszych run. Nie? Także będę szukał czegoś lepszego na nią. Mm, damage, damage dealt on fire plus dziesięć. No i to w sumie przydałoby się fire i wind, nie? Przydałoby się fire i wind. A, widzieliście, jaki mi art dzisiaj spadł? Pokazać wam? Pokazać wam? Easy. dwadzieścia siedem procent, kurwa, ale O P. Kładzik, co? Plus sto dwadzieścia pięć na Julie. Wiecie co? Muszę sobie zrobić, e, muszę sobie zrobić specjalny ten folder dla nich. O P w chuj. Easy, nie? No ciocia z C dwa już widziała, że wróciłeś. Ta, ta, już gadałem z nią, rozmawiałem, no. Już rozmawiałem, także będzie tylko lepiej mówiła. Teomars jest taki jest. Też nie mam na nim... Mógłbym zabrać mu te pięć kryta, dać trochę... Ale jest ciężko, kurwa. Trochę jest ciężko, ale speed ma ok, defense ma ok i H P... No to są w miarę dobre staty, kurwa, ale, ale nie idealny build. Także jest jak jest, to samo. Art, crit damage, drugi skill, pierwszy skill, recovery pierwszy, no to chuj tam crit damage minus sześć. I tutaj damage on wind, speed up effect, tego raczej pokazać ci arta, na którego nie ma jeszcze moba w S W. Dawaj, kurwa. Ja jestem na jeden dziewięć osiem trzy jak coś, także jak coś, to tutaj wysyłajcie. <laughs> Ty, ale jest, jakiś samuraj chyba ma czwarty skill crit damage. Jakiś samuraj ma czwarty skill crit damage chyba. Znaczy atak. A, H P type. Czekaj, H P type? A, H P artifact. A, okej. Nice, nice, no. To chyba to nie znam. To nie znam H P moba, który miałby damage czwartego. O, kurwa! No to kto pokaże trzydzieści? Kto pokaże trzydzieści, kurwa? O kurwa, merci! Merci! O, <laughs> oj, dwudziesty ósmy poziom, ja pierdolę, jaki fighter ty. Zoba, zoba na niego. Co sądzicie o Teomarsie? Od jeden do dziesięciu. Będzie siódemka chociaż? Będzie tu siódemka? Taka siódemka będzie, siedem i pół, nie? dziewięć, nie, dziewięć nie, co ty. dwa na dziesięć. Kurwa, bez przesady, aż tak chujowy to nie jest. dwa na dziesięć to nie zabija, kurwa. dwa na dziesięć to są te w tym. Rival. O, u Rivali jest dwa na dziesięć. U mnie jest osiem na dziewięć, na dziesięć. Także ten jest git. Yy, powiedzmy, będzie zabijał, coś tam zabije, nie? Molong, zostawiam go na despach, bo chcę go zrobić w sumie pod ten... Mm, pod Odyna cały czas. Zobaczymy, czy to coś będzie zabijać. Może będzie, może nie będzie. Zostawiam go na tych runach, na, na jakich jest teraz. To nie są najgorsze runy, nie są najlepsze runy. Wiadomo, że to wszystko jest za wolne, nie? E, ale jeszcze nie mam do niego żadnego teamu ubranego. No i dwa demony, które zabijają generalnie.
Ten jest lepszy, bo ma więcej ataku. Muzeum Brytyjskie dzwoniło i prosiło o dodanie, mo-, o dodanie Molonga. O kurwa. Ten zabija i ten też zabija. Ten jest na blade'ach, ten jest na destroyach, bo na arenie czasami trzeba mieć destroy, żeby kurwa wygrać walkę, bo trwa sto lat, jak grasz na auto. No i Chow, którego też chcę mieć jakiegoś waterowego D P S-a tego typu, także on zostaje w takiej postaci. Violent Will, też nie najgorsze runy powiedzmy, i artefakty Damage Taken from Water minus dwadzieścia trzy, Damage Taken from Dark. To jest w ogóle zajebiście rolnięty na maksa, e, na maksa artefakt, nie? Nie wind, nie? To jak tu wind by było, uuu, to było kurwa grube, ładny, ta, powiedziałbym, że powiedziałbym, że to ten z tych O P, nie? Bardziej. Także całkiem zajebisty. A najlepszy jest to bum bum, że te wszystkie takie zajebiste arty to im poleciały teraz, nie? E, jak gram. W ten tydzień, kurwa. Ja nie miałem w ogóle prawie artów, chłopie, na tym koncie. Kurwa, praktycznie w ogóle nie miałem artów. Jest w ogóle masakra, nie? Jak te arty napierdalają teraz. Totalna, tu się pojebałem, w ogóle dałem nie to, co trzeba. No, jeszcze boost O P jak chuj, to prawda. Mój super zajebisty free-to-play team. Bardzo dobry team. Ja mam w ogóle tu teraz wszystko free-to-play prawie. W cudzysłowie free-to-play. Ale nie, ona jest, y, fuzjowalna, nie? Także bardzo dobry team. Gdzieś chyba czegoś brakuje, bo ściągam runy cały dzień dzisiaj. No, także to jest to, ale mam jeszcze tutaj, kurwa, y, dwieście pięćdziesiąt mobów. I co z nimi zrobimy? Które bierzemy? Które ubieramy w ogóle? Bo musimy tak. Musimy ubrać, myślę, że ubrać, żeby ubrać Jultan, Julka, bo Julek, kurwa, Julek ma runy ogólnie, ale ma za wolno. I za mało tanki, ale jest crit damage. Na tyle scrolli, co teraz się dostaje, to każda na cztery elementarna jest jak free to play. Co ty, kurwa, zobacz, ja otworzyłem w kurwę scrolli, nie? Odkąd wróciłem, odkąd gram. I zobacz, ile mi... Czekaj, fire mi brakuje tylko jeden, tak? Aha, okej, dobra. Fire mi brakuje jeden. Water mi brakuje raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, w sumie czwórki faktycznie, kurwa, lecą jak pojebane. Ayunu Rakucha. Jultan Ayunu Rakuch. A Ayunu dostał jakiegoś bufka albo coś? Use Brand of Hell on the enemy that killed you? Automatycznie używa, ale nie dostaje tury. A nie, no to dobrze. Czekaj, on nie dostawał tury? Nie, on ginął bez tury. On wstawał i musiałeś czekać na A T B, nie? A teraz napierdala z automatu i dostaje turę. A, full attack bar. Uses Brand of... Czyli możesz dwa razy nim zaatakować. Kurwa. Ty, to on bufnięty został też. Bo tego nie było, że on atakuje chyba. Dobrze pamiętam? Było tylko, że dostawał turę i mogłeś napierdalać. Nie dostaje tury, tylko sto procent A T B. Tak, tak, rozumiem. Oczywiście, jeżeli coś przekroczy sto procent A T B, to może się przed nim, może się przed nim, tak, to jest doprecyzowanie dobre, słusznie. Uwa- słuszna uwaga, to prawda, dostaje sto procent A T B, to nie gwarantuje tury. Mhm. No dobra, dobra, to zajebiście, podoba mi się to. A tu mi brakuje dwóch, trzech, cz-, trzech, czterech. Kurwa, to mi brakuje dziesięciu czwórek tylko. No faktycznie tych mobów teraz podostawałem od chuja. Patrzyłem na to i mówię, nie, nawet mi się nie chce skilić, że dwadzieścia nowych mobów, panie. Ale ja to wszystko wbiję na sześć i będę się tym bawił na pewno, nie? Także za to piątek mi brakuje dosyć dużo. Ale spróbujemy to nadgonić.